Państwem Krzysztof Iwaneczko i Kasia Malenda w ostatnim duecie w piosence Czas nas uczy pogody.
A, to o nich chodziło. Mm.
Widziałam wiatr o siwych włosach, roznosił spokój wśród pól. W ciepłe babie lato kości grzał. A innym razem lasy kosił, spadał ostrzem z gór. Młody był, Bogiem był i gnał wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Gubisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat.
Ilu ludzi czas wyleczył z ran, zamienił w spokój burzę krwi.
Pewnie kiedyś tam na jesień tam czoło wypogodzi, wygładzi brwi.
Widziałem wiatr w muzeach sennych, o wnętrzach zimnych jak lód. Starsi ludzie w rogach wielkich sal. Księgi pięknych myśli pełne pokrył gruby kurz. Herbaty smak, kapci miękkich szur. Pokój serc.
Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody.
Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy.
Broni się, Siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody.
Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat.
Tak od lat.
Tak od
lat.
No, kochani, co za emocje! Ja się nie dziwię, cała publiczność tutaj staje. Niestety po raz ostatni razem mogli zatańczyć tego wieczoru. Bijcie brawo, bo zasługują. Kochani, myślę, że nic nie mogę więcej powiedzieć. Jeżeli Kasia was przekonała, wysyłajcie es em esy o treści siedemnaście. Jeżeli to Krzysiek ma znaleźć się w finale, wysyłajcie es em esy o treści dwadzieścia. Wszystko pod siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt. A jeśli zawiesiliście się tak samo jak ja przed chwilą, to proponuję wam skrót ich pięknych występów.
Are you ready for this? I can't deny it. Are you ready for this? Can't stop me falling. Are you ready for this? I need you all in. Are you ready for this? So darling, hold my hand. Don't want me no.
Your sugar, yes please. Would you come and put it down on me? I'm right here, 'cause I need little love and little sympathy. Yeah, you show me good love and make it alright.
Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody.
Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy.
Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody.
Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat.
I mógłbym tak w kółko i w kółko, ale wiecie co, dajcie odpocząć chwilę waszym telefonom, żeby im się procesory nie przegrzały, bo i tak zamykam linię. Hops! No, a już za moment poznamy pierwszego finalistę.
Dla Marii na pewno nie jest to teraz łatwy moment, tym bardziej, że wykonania dzisiejsze były naprawdę wspaniałe, więc mam nadzieję, że drodzy Państwo pomożecie Marii w wyborze.
To może Tomson Baron? Zaczynaj.
Że mamy pomóc w wyborze. Niewdzięczne to zajęcie. No. Bardzo, ponieważ... No ja się odniosę do ostatniej piosenki, ponieważ no stworzyliście tutaj coś takiego, że... Jak się pięknie wypowiadam, coś takiego, że... Stworzyliście sytuację, w której naprawdę poczuliśmy się jak na dużym koncercie. Ja wiem, że to jest powtarzalne, truizmem to daje z daleka, ale to naprawdę było jak duży występ. Nie martwisz się o ewentualne potknięcia. Nie ma w nas czegoś takiego jak empatyczny strach, że coś się nie uda. Jest to absolutnie oglądanie muzyki na najlepszym poziomie, najwyższym. Więc nie mógłbym, nie mógłbym wybrać, bo to zależy... No niestety, Marysiu, ja nie pomogę, no.
No to jak na razie nie pomagacie, słuchajcie, nie pomagacie. Edyta?
Macie, kochani, dwie cechy wspólne. Jedna jest taka, że oboje macie niesamowicie piękny, przyjazny dla uszu aksamit w głosie. A druga jest taka, że oboje macie w swoich głosach jakość międzynarodową. Oboje.
Andrzej?
To znaczy, że Edyta też nie pomogła, tak?
Też ci nie pomogła, nie, nie, nie.
Ja wam zarzucę trochę brak odwagi w takim razie, żeby włożyć kij w mrowisko.
Cała nadzieja w tobie.
E, ja pomogę, e, ponieważ e, wydaje mi się, że, że chociaż wyznałem miłość Kasi dzisiaj i ona nie przestanie być moją miłością, tym bardziej, że jest świeża bardzo, to pamiętam miłość, ty też prawdopodobnie. E, to pamiętam pierwsze nasze spotkanie, kiedy, kiedy Krzysztof zaśpiewał swoją piosenkę na blindach, kiedy staliśmy przez dziesięć minut klaszcząc i podziwiając tamten, tamten jego występ. Kasiu, wybacz, ale dla mnie od początku tego programu było oczywiste, że Krzysztof będzie w finale.
A teraz głos mają uczestnicy. Słuchajcie, do teraz mówiła dla was Maria, teraz wy. Kasiu, kilka słów. To jest ten moment.
Ja chciałam przede wszystkim bardzo podziękować, e, oczywiście najbardziej Marysi, za, za wszystko, za inspirację, za pomoc, za wspólne, wspólne chwile. Bardzo wiele mi to dało, bardzo wiele się nauczyłam. E, I dało mi to bardzo dużo nie tylko inspiracji muzycznej, ale takiej miłości do muzyki jeszcze, jeszcze bardziej. Czuję, że jesteśmy pokrewnymi duszami. I przede wszystkim chciałam bardzo podziękować. Nie będę tutaj mówić, dlaczego ja, bo tutaj są już tak wspaniałe głosy na tym poziomie, że nie można wybrać. Ciężko jest bardzo w każdym razie. I oczywiście wszystkim jurorom chciałam bardzo podziękować za wszystkie ciepłe słowa i za te wspólne chwile. Było mi naprawdę mi bardzo miło i to było spełnienie marzeń ten program. Także bardzo dziękuję. I oczywiście publice, wszystkim, którzy mnie wspierają. Dziękuję bardzo.
Krzysztof?
Szanowni Państwo, ja nie będę oryginalny. Chciałem podziękować wszystkim tutaj, począwszy od wspaniałych trenerów, którzy dali mi ogrom inspiracji, na obsłudze, która gwarantuje tak wielki poziom tego programu, przez wspaniałą publiczność tutaj i publiczność, która, która wspiera nas przed telewizorami. Ja wam po prostu dziękuję, obiecuję się, obiecuję, że nie zawiodę. Bardzo dziękuję wszystkim i dziękuję za wszystko.
Marysiu, masz sto punktów. Jak podzielisz je między swoich uczestników?
Oj, kochani, to jest ten moment, kiedy już naprawdę ostatecznie musimy się rozstać. Już nie ma drużyny, zostaje tylko finalista. Ech, byliście wspaniali. Ja nie byłam dla was pobłażliwa, ale wy, chciałam powiedzieć, że oboje byliście bardzo, bardzo pracowici i za to was bardzo szanuję. Nigdy nie osiądźcie na laurach. Muzyka to jest nieustająca praca, nieustający rozwój. Zawsze, zawsze do przodu, ale właściwie o tym wiecie. Mm, już wiem, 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 że to jest live, to jest, to jest trudne, słuchajcie, bardzo.
Marysiu, punkty?
Krzysiu, jesteś oczywiście wspaniały, ale moje serce bardzo należy do Kasi. Od początku tego programu prowadzę cię daleko, doprowadziłam cię aż tutaj, Kasiu. I myślę, że absolutnie zasługujesz na to. Kasia ma wspaniałą płytę, którą mam nadzieję wkrótce usłyszymy. I apeluję do wszystkich menadżerów w tym kraju, słuchajcie, Kasia jest wspaniała, wierzcie ją, ale Kasia, wiesz, że...
Mario, musisz...
Dobra, już, ale Kasia, wiesz, że po prostu jak nie pozwolę Krzysiowi zaśpiewać teraz Nieznajomego, to jutro mnie zlinczują na ulicy, więc wybacz mi to, ale daję dwa procent więcej Krzysiowi.
No proszę. pięćdziesiąt dwa do czterdziestu ośmiu. Krzysztof? pięćdziesiąt dwa punkty. Zobaczmy zatem, jak rozdzielają się punkty, ponieważ Maria już oddała swoich sto punktów. Odwróćcie się proszę. Przytulcie się, kochani. I zobaczmy, jak zadecydowała publiczność i kto będzie finalistą w tej drużynie. Przed nami największe emocje dzisiejszego programu. Uwaga, chyba mamy jasność. Krzysztof Iwaneczko, finalistą The Voice of Poland! Krzysiu, bardzo gratulujemy. Kochani, to jest nasz pierwszy finalista. Bardzo gratulujemy. Kasiu, idź, pożegnaj się. Bardzo ci dziękujemy. Pożegnaj się ze swoją trenerką. Byłeś naprawdę wspaniały.